Kiedy lampa wisi, musimy odgiąć wszystkie elementy wiszące. Rozpoczynamy od najniższego piętra i po kolei każdy element musimy wziąć w dłoń i opuścić. Robiąc to bardzo delikatnie, żeby nie połamać elementów kolejnych. Są przy odginaniu dwie możliwości, jeżeli chodzi o drut miedziany, który ma ewidentne połączenie. Można tak odginać elementy, żeby połączenie było od środka i było w ten sposób niewidoczne, a może być też od zewnątrz, ale wtedy widać jak gdyby przerwę łączącą drut. Odginamy od najniższego elementu po to, żeby kolejne nam nie przeszkadzały. To jest drugi, tutaj jest trzeci, tutaj jest czwarty, piąty. Musimy to robić pojedynczo i bardzo delikatnie. Kolejny i na samym końcu największy. Każdy poziom jest zamocowany na lince metalowej, która przechodzi przez mocowanie na każdym poziomie kolejne jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. I na tym mocowaniu można po prostu podnosząc poziom do góry zmienić jego położenie, a naciskając ten element obniżać. W ten sposób możemy zmienić odległości między poziomami, przez co albo wyeksponować wiszące elementy boczne, albo je lekko schować. To wszystko.